Trenerzy kadetów i juniorów bielawskich siatkarzy Jarosław i Radosław Dusza mają powody do dumy, ponieważ dla ich podopiecznych to bardzo udany sezon. Kadeci w swojej trzeciej konfrontacji z Gwardią Wrocław po raz pierwszy pokonali faworyzowanego rywala i tym samym pozostali w grze o mistrzostwo na Dolnym Śląsku.
Kadeci grali mecz z Gwardią Wrocław, bardzo ważny, bo taki mecz o życie po pierwszej przegranej w Legnicy trzy zero, musieli ten mecz po prostu wygrać. Gwardia, przeciwnik troszeczkę wyżej od nas notowany, dwa razy przegraliśmy w zasadniczych rozgrywkach, ale tutaj chłopcy pokazali charakter, pokazali pazura po przegranym pierwszym secie, kiedy naprawdę byli dużo słabsi, uwierzyli w siebie. Zachęciliśmy ich wspólnie z trenerem Radkiem do tego, żeby powalczyli, żeby pokazali, co potrafią i później już było tylko lepiej. Prowadziliśmy dwa jeden, Gwardia wygra, wygrała czwartego seta, w tiebreaku prowadziła już siedem jeden i wtedy właśnie wstąpił taki duch chłopców. Wygrali tiebreaka dwoma punktami i w tej chwili Gwardia ma dwie porażki, my mamy jedno zwycięstwo, bardzo ważne zwycięstwo i walczymy do końca o jedno z trzech premiowanych miejsc w kadecie, które pozwoli na udział w rozgrywkach centralnych i wyjazd na ćwierćfinały Mistrzostw Polski.
W kolejnym spotkaniu bielawianie podejmą drużynę z Wałbrzycha. W ten weekend mecze rozegrali również juniorzy.
Gramy z Gwardią Wrocław jeden, jest to młodsza grupa juniorów Gwardii Wrocław prowadzona przez trenera Lebiodę. Jesteśmy faworytem, ale mówię, w siatkówce nie ma faworytów, dopóki sędzia nie gwiźnie ostatni raz. Zobaczymy, jak będzie po meczu.
Dobra passa trwa. My zapytaliśmy trenera Duszy o jego pomysły na kolejne spotkania, które powinny przynosić wymarzone rezultaty.
Mamy po prostu, yy, mając taką przewagę w tabeli, mamy dużo eksperymentować, dużo wprowadzać nowych zawodników do gry, którzy mają być przygotowani na rozgrywki już yy, centralne, czyli na wyjazd yy, na ćwierćfinały Mistrzostw Polski.
Mecz z Gwardią toczony był pod dyktando gospodarzy poza drugim setem, w którym nic miejscowym nie wychodziło. Porażka jednak podziałała na Bielawian pozytywnie i w kolejnych dwóch partiach nie było mowy o oddaniu pola gry rywalom. Jarosław Dusza nie wyklucza, że ci młodzi siatkarze już niebawem zasilą starszą drużynę.
Ja mam taką nadzieję, jest takie założenie w klubie i mam nadzieję, że czterech, pięciu chłopaków z tego zespołu już niedługo, bo po wakacjach rozpocznie treningi z drugą ligą i zasilą zespół pierwszy Bielawianki.
Juniorzy pokonali Gwardię trzy do jednego. To ich dwunaste zwycięstwo w tym sezonie. W przyszłym tygodniu zagrają na wyjeździe we Wrocławiu.
Również wygrana tego seta ostatni kombinator zdobywa Maciej Głuszczyk dwadzieścia pięć do dwudziestu jeden zero.